Dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie. Z tej strony Filip Kajzerka i witamy na Anfield na meczu drugiego półfinału. Dzisiaj mamy naprawdę ciekawy mecz, ponieważ po naszej niebieskiej stronie jest Gibon, czyli Armenia, a po naszej czerwonej stronie Austria, czyli reprezentant Frodamin i ty. Bardzo dzisiaj, bardzo ciekawy dzień na rozgrywanie takich meczów. Pierwszy półfinał zakończył się zwycięsko dla Haiti, które się znalazło w finale teraz. Teraz pytanie, kto dołączy do Haiti? No i co można powiedzieć tylko? Zaczynamy. No i teraz Frodamin zaczyna. Prosty dribbling. Jego bardzo kreatywny. Jednakże teraz inicjatywę przejął Armeńczyk, chociaż teraz Frodamin z dobrym dryblingiem. I może teraz strzał, niestety pudło. Armenia naprawdę świetny dotyk ma w każdym spotkaniu, w ćwierćfinale, półfinale, no i teraz strzela na 1-0. Frodamin oczywiście zaczyna. Teraz cofa sobie. Pewnie będzie chciał przedryblować. Pewnie będzie chciał przedryblować Armeńczyka, jednakże on strzela na 2-0. Austria znowu. Może teraz. No niestety, słupeczek. To jest Frodamin, wycofanie, coś się stało, lag, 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 stop. Jednakże piłka wpadła, samo można powiedzieć, że Frodamin wbił sobie samobuja. Chociaż jeszcze będzie trzeba zweryfikować to, ale jest 3-0 dla Armenii. Dla Austriaka to nie wygląda dobrze. Chociaż teraz świetnie odpowiada na 1-3. Ale teraz Jadroń chyba będzie chciał bardzo szybko odpowiedzieć 4-1. No bardzo szybki mecz, jednakże teraz Frodamin z długą piłką, jednakże w słupek trafia. No bardzo wielkie nieszczęście ma teraz Frodamin, a Armenia strzela już gola na 5-1. Austriak załamany. Nie wie co robić. A Armeńczyk po prostu dominuje nad grą, chociaż jeszcze mecz nie jest stracony. Frodamin. Teraz trochę lob. Może teraz coś ugra, niestety. Piłka idzie na jego połowę, jednakże 6-1. Co się dzieje z Frodaminem? Co się z nim dzieje?
Armeńczyk jest w formie. A Austriak, no można powiedzieć, strzela! No, szybka odpowiedź. Chociaż teraz pewnie Armeńczyk pewnie będzie chciał odpowiedzieć szybko, jednakże tutaj słupek może teraz dotknięcie i 7-2. Co się dzieje? Nie mam bladego pojęcia, jednakże tutaj bardzo ciekawe. Chociaż teraz Frodamin na 3-7. Widać, że początki ma genialne, ale Armenia odpowiada jak najszybciej jak się da na 8-3. Teraz Frodamin z kolejną bramką na 4-8, ale jeśli będą tak ciągle odpowiadać, no to tak czy siak, to Armeńczyk wygra. Teraz Frodamin, może teraz przed szansą, teraz taki dobry lob. Jednakże tutaj błąd. Ale teraz gol na 5-8, jest powrót. Tak można powiedzieć w tarapatach, chociaż teraz Frodamin z błędem. Ale może teraz na pustą bramkę jest 6-8. Frodamin chyba robi jakieś postępy, a Dragonek, no, nie jest. Chociaż teraz na 9-6. 6-9 <laughs> można powiedzieć. Dragonek, znaczy Frodamin zaczyna. Frodamin. Może teraz szybka akcja, jest 7-9. I Dragonek. Chyba będzie chciał bezpiecznie. Jednak słupek. Może jednak, a jednak. A to jednak Dragonek wygrywa ten półfinał. No i awansuje do finału po bardzo dziwnym meczu. Bardzo kontrowersyjnym meczu. No i co można powiedzieć? Finał to Haiti versus Armenia. Czyli dwie osoby z grupy G spotykają się w finale. Tymczasem Austria zagra z Norwegią w walce o trzecie miejsce. No i co można powiedzieć? Dziękuję za oglądanie, przepraszam za problemy, ale no bardzo późno musieliśmy robić ten półfinał. Dziękuję, ja byłem Filip Kajzerka, no i do widzenia.